Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. Teraz taka chwila przemyślenia, co tu się na tym świecie dzieje. Więc dzisiaj jest pierwszy piątek miesiąca. Byłem w kościele, było mało osób. No będzie jeszcze wieczorem, więc że będzie więcej. Ale mimo wszystko mało. To nie będzie tłumu. Pierwszy piątek miesiąca to jest dzień, kiedy staramy się wynagrodzić sercu Pana Jezusa. Większość ma to gdzieś. My zmierzamy najprostszą drogą do trzeciej wojny światowej. Niektórzy mówią, że ona się już zaczęła. Mi się wydaje, że tak naprawdę to jeszcze nie. Chociaż no, ludzie zawsze walczą z sobą, tak? To tylko chodzi o skalę. Druga wojna światowa to była przerażająca tragedia. Matka Boża w wielu miejscach na świecie mówi o tym, że przed nami jest jeszcze większa tragedia. Łucji z Fatimy mówi o tym, że będzie trzecia wojna światowa. I ona będzie. Dlaczego? No dlatego, że wszyscy, znaczy, przepraszam, no nie wszyscy, ale większość ludzi, dziewięćdziesiąt dziewięć procent uważa, że główne życie to tu, teraz, to najważniejsze to jest, co się dzieje dzisiaj tutaj w mojej rodzinie, w mojej pracy i tak dalej. Oczywiście jest to ważne, bez wątpienia jest to ważne, ale nie najważniejsze, bo my jesteśmy pielgrzymami tutaj, w drodze do raju, w drodze do tam, do wieczności, tego miejsca, gdzie no, w raju jest genialnie, a w piekle jest tragicznie. Ta rzeczywistość istnieją, a my całkowicie to lekceważymy. No, ile osób jest wdzięcznych Panu Bogu za to wszystko, co, co mamy, że żyjemy, że potrafimy myśleć i że coś tam się dzieje w naszym życiu pozytywnie. Niesłychanie mało. Większość ma to wszystko, to co Bóg mówi i to wszystkie ostrzeżenia Boże. Matka Boża mówi o odmawianiu różańca, że to różaniec jest w stanie uchronić świat przed zagładą, dlatego że my się zwykle modlimy byle jak, a w momencie, kiedy my, my się modlimy na różańcu byle jak, to Matka Boża w naszej intencji modli się w sposób doskonały i to może uchronić świat przed trzecią wojną światową. No warto. Warto się modlić i prosić Boga o zmiłowanie. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom, a nie wszystkim błogosław Bóg Ojciec, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.